Cześć, z tej strony IGORpro333. Dzisiaj wbijamy 25. rangę na kicie po raz drugi. Już wbiłem 22. rangę i nagrywałem, ale się nie nagrało. To zaczynamy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, wtedy będę wiedzieć, że taki content Wam się podoba. Następny odcinek raczej będzie z Fortnite'a, jeśli mi YouTube nie usunie, bo kilka odcinków miałem, ale muszą być krótsze niż 15 minut. Na dobrą sprawę. Uuu. Na środku jest nieźle. Potem będziemy najsilniejsi. Mamy już 5. Oby Dynamike nam nic nie zrobił. <gasps> Okej. Wszystko dobrze. Jak na razie mamy wielkie szanse na wygraną. Skaczemy. Ojć. Leży. Więc ta runda powinna być łatwa. Aj, bym go później zabił, ale... No właśnie. Hops. No i runda do wygrania. Co? Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. Zagrajmy ponownie. Normalnie mnie oszukał. Najwyżej się tam poproszę YouTube, żeby mi pozwolili nagrywać filmiki dłuższe niż 15 minut, to będzie Fortnite na kanale. I możecie tak z ciekawości napisać, jak myślicie, kto wygra na Euro. Okej. Trochę problemów było. Okej. Wziąłem. I to najbardziej wkurzająca postać, ale jest do przeżycia. Oby nie znikł? Dobrze.
Okej. No i na razie jest dobrze. Bierzemy po raz drugi pudełko. Wchodzimy do krzaczka. I to jest wkurzająca postać, bo jak na ciebie skoczy, a zbierasz pucharki, to może być kiepsko. Okej. Powinien mnie nie trafić. <gasps> Ej, Frank jest. Ja się go boję. On mnie ma na 2-3 hity. Frank, spokój. I teraz wchodzimy. Teraz będziemy skakać na Franka. <gasps> Nie trafiłem we Franka, trafiłem na tego. Tak jak wcześniej. Wbijamy 23 rangę i koniec odcinka. O! To jest ten! Ej, co to za postać? Ja się boję. A to jest ten. Teraz do niego pójdę. <gasps> Ja już użyłem i miałem taki zawał. Skaczę. Nie, Mortis, Mortis, Mortis. Trzeba skakać na słabszych. Uaa. Jesteśmy na prostu tylko na jednym pucharku, więc chyba na jednym. Jest Frank, trzy Edgary, dwóch tych, runda trudna. O nie. No surcze. Nie. Surcz. Zabiję surcza. Ja sobie naładuję skakanie. Okej. Ja już mam pełne życie, on nie. Teraz powinno się udać. I się udało. Trzeba mądrze. <gasps> Bym tego nie przeżył normalnie, nie? No teraz myślę, że tam jestem. Ojcz. Idzie tu.
Oj, nie. Czwarte miejsce, gdyby nie mieli sojusza. Ale może się uda. A YouTube zazwyczaj odpowiada w ciągu 2 dni, więc może być problem. O, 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 o. Przepraszam. Starałem się nie zadzierać, jeśli się jest takim samym przeciwnikiem. Czyli nie za dobrym, nie za słabym. Poradniki też będą. I cała seria poradników. <clears throat> Stanę sobie tu, bo będzie przejść na całą długość krzaków. <gasps> Nie strzelaj. Op. I... <gasps> Oj, oj, oj. Jakie miejsce szóste? Szóste lepsze niż siódme. Już to odrobimy. Jeśli znacie fajnego youtubera, z którym bym mógł mieć współpracę, to piszcie. Ja na wszystkie współprace jestem chętny.
<gasps> Ach, delikatnie zabrakło. Wszystko z początku odcinka straciliśmy, nie? A mamy tylko 6 minut. No to robimy. Kto jak nie my. Real. Więc... <gasps> Ej, kruk się... Aj, rusza się. <gasps> Ojcz! Poczekam sobie. Oj! Jak... Dobrze, że nie użyłem wtedy ulta. Trochę się boję. Kruk, ej. Stój. Będzie po rundzie, jak ona... <gasps> Nie, Frank ma tyle. To jest po rundzie. Nie. Proszę, ult, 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 ult. Aj. Jak mnie trafił, nie wiem. Niech będzie. Odrabiamy. A na początku odcinka to mnie na farcie zabił, nie? Już 3 minuty. Ojcz. Nie chcę z nim walczyć. Nadal myślę, że tam jestem. Następne odcinki też z Brawl Starsa będą z rankedów. Ojcz.
Ojcz. Okej. No przejść, więc no nie. Będzie mógł mieć problem. <gasps> Albo ja będę mieć, a on ma mnie na dwa hity. <clears throat> Okej. Żeby głupio nie dostać. Ojcz, ojcz! Trzeba czekać na ulta. Bez ulta <clears throat> nic nie chciałam. On to wie, chyba. I runda wygrana. Już będziemy kończyć, bo następnie nie zdążymy, a pan YouTube nie pobije. Cztery pucharki straciliśmy, ale w następnej rundzie będzie lepiej. Do zobaczenia. Z tej strony był IGORpro333.